Widzę, że tym razem przysyłają dziecko. Odważne posunięcie, powiedział uśmiechając się. Proszę pana, wydaje mi się, że wiem, dlaczego pan tu jest. Odpowiedziała spoglądając na niego. Doprawdy? Zachichotał. Wiesz, dlaczego tu jestem, hm? Tak, chcę panu odebrać zegarek. Momentalnie stracił swój uśmiech. Przykucnął, aby ich oczy były na równej wysokości. Zegarek? Tak, zegarek, powiedziała babcia uśmiechając się szeroko. Wydaje mi się, że sam fakt wciąż pozostawia przy życiu niezmiernie ją cieszył. Zaczynam powoli tracić cierpliwość. Jaki zegarek? zapytał, wstając. Proszę pozwolić, że najpierw zadam panu pytanie, odrzekła babcia, czując nagły przypływ odwagi. Przyszedł pan tutaj, by nas zabić. A jak myślisz? Uśmiech powrócił na jego twarz. Ale dlaczego wszystkich naraz? Była pełna obaw, nie chciała przesadzić, oznaczałoby to jej śmierć. Widzisz tego, tego nie wiem. Robię to co mi każe, po prostu przyszedł na was czas. Wiem, że to dziwne, ale ty wiesz, prawda? Wiesz dlaczego tu jestem, tak? Jego oczy nagle się rozszerzyły. Dlaczego właśnie tu? Wszyscy naraz. Odpowiedz. Zegarek. Przyszedł pan tutaj z powodu zegarka. Moja cierpliwość się skończyła odpowiedział jej wyraźnie zirytowany. Proszę poczekać. Moja babcia wykonała ręką gest zatrzymujący mężczyznę. Wszystko panu opowiem. Mów i streszczaj się, odparł wyraźnie zainteresowany. Gdy miałam 6 lub 7 lat, nie pamiętam dokładnie, naszą wioskę odwiedził pewien mężczyzna. Ubrany był w podarte łachy. Wyglądał na głodnego, spragnionego i umęczonego. Wioska przyjęła go, nakarmiła, dała mu ubranie, kąpał się w moim domu. Był bardzo wdzięczny za pomoc, więc chciał nam podarować jedyną rzecz, którą miał: swój zegarek, cały ze szkła z piaskiem w środku. To nie zegarek, tylko klepsydra, ale zdobyłaś moją uwagę. Kontynuuj. W momencie, gdy zaoferował nam tą klepsydrę, wszyscy mężczyźni w wiosce bardzo się rozgniewali. Wyglądali na oszalałych. Niektórzy krzyczeli na obcego. Inni go popychali, kazali mu się wynosić. Nie rozumiałam, o co im chodzi. Było to dla mnie naprawdę bardzo dziwne. Kazali natychmiast wynosić się komuś, komu chwilę wcześniej oferowali noclegi i pożywienie. Wydawało mi się, że ofiarowanie prezentów w podziękowaniu za gościnę było bardzo miłe z jego strony. Interesujące, odpowiedział opierając ręce na biodrach więc włóczęga opuścił wioskę. Dorośli zabronili nam się do niego odzywać i zakazali przyjmowania jakichkolwiek obcych. Następnego dnia poszłam na łąkę pobawić się. Lubię bawić się na łące. Kiedy tam dotarłam, usłyszałam szelest. Z krzaków wyłonił się ten miły pan, przegnany przybysz. Powiedziałam mu, że zabroniono mi z nim rozmawiać. Odpowiedział, że to w porządku. Mimo to... Chwilę rozmawialiśmy. Po wszystkim wyciągnął wspomnianą klepsydrę ze swojej brudnej starej torby. I co? Wzięłaś ją? Mężczyzna był coraz bardziej wciągnięty w opowieść. Na początku nie, ale potem, jak wyjaśnił mi, co to za klepsydra to tak. Więc co to za klepsydra mów! Powiem panu, jednak najpierw muszę panu powiedzieć, co jeszcze przekazał mi wtedy tamten obcy. Widzi pan, on powiedział mi, że kiedyś pan do nas przyjdzie. Że co? Wspomniał o mnie? Tak, powiedział, że pewnego dnia przyjdzie do nas mężczyzna w czerni, odebrać to, co do niego należy. Zaintrygowałaś mnie, mówił coś jeszcze? Powiedział, że klepsydra, jaką to ujął, powstrzymywała pana przed odnalezieniem nas. Powstrzymywała mnie? Był szczerze zdziwiony. Tak. Powiedział, że tak długo jak klepsydra działa, nie musimy martwić się o czas, a pan nie będzie w stanie nas odnaleźć. Dziecko, jeżeli kłamiesz, przysięgam, ty i twoja rodzina. nie kłamie, przerwała mu. Nagle zdobyłam mnóstwo pewności siebie. Przyrzekam, włóczęga powiedział, że nie będziemy się starzeć. Piasek przysypywał się bardzo powoli, ale 10 dni temu skończył się. A dokładnie, wtedy pojawił się pan. Więc to oznacza. Posłuchaj mnie. Musisz odpowiedzieć na to pytanie. Słyszysz? Musisz powiedzieć prawdę. Tak, proszę pana. Słucham. Kiedy to było? Kiedy widziałaś tego kogoś? Kilka lat temu? Nie, nie, proszę pana. Wydaje mi się, że więcej. Więc ile? Dziesięć? Mów. Powiedziałabym, że jakiś pięćdziesiąt, może sześćdziesiąt, proszę pana. Mężczyzna bardzo spoważniał. Na pewno nie kłamiesz, dana? Powiedział, wyglądając na bardzo ciekawego i zafascynowanego zarazem. W dodatku na jego twarzy widać było złość. Przyrzekam, proszę pana, powiem coś jeszcze. Nikt we wsi nie zorientował się, że czas stoi w miejscu, że nikt się nie starzeje, nikt nie umiera. Jestem tutaj jedyną świadomą tego zjawiska, więc jeżeli pójdzie pan do środka i zapyta resztę, nie będą wiedzieć, o co panu chodzi. A więc chcesz mi powiedzieć, że ponad pół wieku temu jakiś bezdomny odwiedził waszą wioskę, wręczył ci klepsydrę, która zatrzymała czas, a ty jesteś jedyną osobą, która o tym wie? W dodatku, ten artefakt ukrywał was przede mną? Tak proszę pana, zdajesz sobie sprawę, jak niewiarygodnie to brzmi? Czy bardziej niewiarygodnie niż mężczyzna w Czerni, który zabija wszystkich mieszkańców tej wnioski, ponieważ przyszedł na nich czas? Dobra, już dobra, odpowiedział, strzepując płaszcza niewidzialne pyłki. Przyznaję, to naprawdę fascynująca historia. Jednak to niczego nie zmienia. Muszę wykonać zadanie. Mogę coś powiedzieć? Proszę. Błagalnym tonem zapytała babcia. Co znowu? Mów. Widzi pan, tamten buczęga powiedział, że będziemy musieli zapłacić za klapsydrę. Nazwał to wewnętrznym ogniem. Wewnętrzny ogień A cóż to takiego nie byłam pewna na początku, ale wydaje mi się, że chodziło mu o duszę. Dusze to tylko legenda dusze nie istnieją. Cóż, on twierdził, że jednak istnieją dodał, że nie mógł ich tak po prostu odebrać i przestrzegł mnie, że nigdy nie powinnam pozwolić na to, aby pan je odebrał. Próbujesz mnie nabrać, dziecko. Powiedział kłócając: Wie pan, pomimo tego, że wyglądam młodo, proszę mi uwierzyć, swoje już przeżyłam. Jeżeli zechce pan nas teraz zabić, nie będę prosić o litość. Mógłby pan jednak mieć z tego jakąś korzyść. Rozumiem. Chcesz dobić targu. Wasze dusze w zamian za dalsze spokojne życie. Dokładnie. Jeżeli pan się zgodzi, wrócimy do normalnego życia. Każdy z nas w końcu umrze i nasze dusze będą pańskie. Nawet nie wiedziałbym, co z taką duszą zrobić. Każdy o nich mówi, ale ja nigdy nie wierzyłem. Cóż, mężczyzna z klepsydrą miał rację co do tego, że nas pan nie znajdzie, dopóki w klepsydrze jest piasek. Co do dusz, może być tak samo. Wydaje mi się, że jest tylko jedna możliwość dowiedzenia się powiedziała babcia, odwracając się i kierując stronę kościoła. Kiedy dotarła do drzwi, otworzył je mój pradziadek i wciągnął ją do środka. Po kilku minutach krzyków i przytulania jej wszyscy podbiegli do okien. Mężczyzna wciąż tam stał. Babcia twierdzi, że słyszała, jak mówi sam do siebie. Następnie wykrzyczał: Dobra, masz mnie, zgadzam się, ale pamiętaj! Ja wrócę, i lepiej, żeby to wszystko było prawdą, bo w przeciwnym razie słono za to zapłacicie. Wszyscy. Po tych słowach opuścił wioskę. Wiem, że ta historia strasznie się dłuży, więc na koniec dodam kilka wersów wyjaśnień, które babcia zawarła w swoim liście do mnie. Nie widziałam go przez długie lata. Kiedy Zlatan zmarł na zapalenie płuc, mężczyzna powrócił. Twierdził, że go okłamałam. Ja jednak wyjaśniłam mu, że dusze będą jego tylko wtedy, kiedy wszyscy z ocalałych mieszkańców umrą. Nie był z tego powodu zbyt szczęśliwy, daje słowo. Jednak opuścił nas i wtedy. Musisz z pewnością zastanawiać się, kim był w łuczengach z klepsydrą. Nie wydaje mi się, żeby taki w ogóle istniał. To jedna z lokalnych legend. Słyszałam ją wielokrotnie, opowiadaną przez moich rodziców, kiedy myśleli, że śpię. Być może nie zmyśliłam historii o nim, bo czuję się bardzo stara. Jakbym miała o wiele więcej niż 80 lat. Sama nie wiem. Potrzebowaliśmy ocalenia, więc opowiedziałam legendę. Miałam dużo szczęścia ze wszystkich ocalałych. Już tylko ja zostałam przy życiu. Mężczyzna w płaszczu często mnie odwiedza. Kim jest, tego niestety nie wiem. Nawet jak nie wierzysz w moce nadprzyrodzone, chciałabym, abyś wiedział, że dusze istnieją naprawdę. A ten mężczyzna w płaszczu nie wie jednej rzeczy. Nie wie, że nasze dusze nigdy nie będą należeć do Niego.